Już jestem, jestem, jestem. Widać mnie, widać, bardzo dobrze. Czy mnie słychać? Dajcie znać, piszcie, skąd do nas przybyliście. No i dzisiaj kolejny program, jak co niedzielę, informacje. Także zapraszamy do naszego programu. Łukasz Pawłowicz, dzisiaj jestem sam tutaj w studio. Nie ma Wojtka, nie wiem, co się dzieje. <laughs> Chociaż może w tej chwili mamy w zasadzie takie możliwości, że można kogoś namierzyć, więc spróbujemy Wojtka namierzyć, gdzie on się porusza, co on robi, co się z nim dzieje. Także piękna pogoda, zapewne jest w terenie i uwaga, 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 coś chyba tutaj mamy. A witamy, Wojtku!
O, a skąd wy tutaj jesteście w lesie?
A co ty tam robisz, powiedz?
A takie marszobiegi troszeczkę uprawiamy. <laughs>
Marszobiegi, proszę bardzo. Słychać, widać, słychać i czuć. Witamy Paweł, witamy wszystkich naszych słuchaczy, widzów. Wojtku, jak tam? Pogoda widzę piękna, dopisuję tobie tutaj, zresztą również u nas jest bardzo pięknie za oknem. Powiedz mi, gdzie ty w tej chwili się znajdujesz? To jest, nie wiem, galaktyka?
O, ja jestem w okolicy mojej właściwie, czyli w okolicy Skipwith. Hi, hi. No ale mam nadzieję, bo tak powiedziałeś, że widać, słychać i czuć. Mam nadzieję oczywiście, że nie jest czuć.
Okej, ale skąd uciekasz?
<laughs> Jak człowiek...
Co wywinąłeś, że uciekasz?
Nie, nie uciekam, po prostu tak sobie czasami wybieram się na takie spacerki połączone z małym biegiem, czyli marszobiegi tak zwane. No i tak właśnie spędzam czasem czas. A tak pokażę tutaj może, jakie fajne mrowisko za mną, nie wiem, czy będzie widać. O, ale szybko ucieka.
Ale duże. A mrówki są?
<laughs> Oczywiście, wszystkie mróweczki już się obudziły.
Aha.
No i oczywiście działają, już pracują ciężko. A może zmienię trasę, pójdę
No. Tutaj widzę, znowu troszeczkę popracowałeś nad wataha.no, tam zapraszamy Was do odwiedzania naszej strony z informacjami. Jest między innymi informacja o tym, jak Urząd Celny ostrzega przed podrabianym i niebezpiecznym alkoholem. Nie tylko.
No właśnie, ja nie mam wglądu, ty masz, ale co nieco pamiętam, w tym artykule piszemy o tym, że na granicy pojawiły się, celnikom wpadły w ręce, pojawiły się butelki puste, kapsle, no i etykiety różnych znanych z całego świata alkoholi.
Mhm.
No i jest podrabiany alkohol, który w jakiś sposób jest pozbawiany. Tam jest dokładnie wyjaśnione, jakiego składnika chemicznego, który jest trujący oczywiście. Nie zawsze wszystko się udaje, więc ten alkohol kupowany z nielegalnych źródeł może być niebezpieczny dla życia i zdrowia.
Co tam, Łukaszu?
Tak. Ale również jest obowiązek raportowania dla wynajmujących, pokazuje miliardowe przychody, czyli pamiętajcie, że jeżeli wynajmujecie mieszkanie, no to jest obowiązek zgłoszenia tego, żeby nie było niespodzianki później. No i oczywiście nowe sankcje wobec Białorusi, tym razem wprowadzone w prawie norweskim, również o tym przeczytacie. Jest również dużo innych fajnych informacji o tym, jak może wyglądać samodzielna uprawa własnej żywności.
Na przykład o tym. Tak, to też jest fajna sprawa w związku z klimatem. No, woda do uprawy jest potrzebna oczywiście, ale jeśli ktoś zbiera deszczówkę na przykład, to może sobie tą swoją szklarenkę, te kilka grządek, które są na zewnątrz lub pod szklarnią, podlać taką wodą. No i tak produkowana oczywiście żywność jest ekologiczna, zdrowa, bez żadnych dodatków, bez żadnych specjalnych chemicznych nawozów, na najwyżej naturalnych. A jest też jeszcze już związany z żywnością artykuł. Otóż Norwegia pomaga ukraińskim rolnikom. I to jest bardzo ważne, bardzo ważna sprawa, dlatego że ja też do tej pory nie wiedziałem dokładnie. Kiedyś pamiętam, nie, ja patrzę tutaj pod nogi.
Uważaj, uważaj, bo się tam przewróci. <laughs>
Kiedyś pamiętam jeszcze na lekcjach geografii mówiło się o tym, że tereny Ukrainy są tak żyzne i tak bogate, składniki żywnościowe, ziemie są tak żyzne, że mogłaby wyżywić Europę. No otóż dokładnie już tak, nie wnikając w jakieś wielkie liczby, ale ten kraj, który liczy 44 miliony ludzi, produkuje żywność dla około 400 milionów ludzi. To można sobie to tylko wyobrazić, jak wielu ludzi na świecie korzysta z tej produkcji i jeśli ta produkcja zostaje zakłócona, no to wtedy problemy są tak naprawdę globalne. Ten kraj produkuje połowę.
Tak, i będziemy mogli to odczuć w najbliższym czasie, jeżeli nie będzie obsiane nic w Ukrainie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Ten kraj produkuje połowę oleju słonecznikowego na świecie. Jest trzecim co do wielkości eksporterem pszenicy.
Mhm.
Także to jest naprawdę bardzo ważny rynek produkcji żywności. No i Norwegia w tym pomaga. O tym piszemy na naszym portalu informacyjnym Wataha NO.
Tutaj nam Lidia, Paweł piszą właśnie, że trzeba coś zrobić, bo inaczej szajba uderza do głowy. Także tutaj pewnie ukłon do ciebie, coś robisz, szajba nie uderza, a ja nie piję, jestem szczęśliwa.
<laughs>
Tutaj z kolei można nie pić i żyć bez alkoholu. Niektórzy mają problemy, u mnie to nie jest problem, u mnie na przykład to jest hobby. <laughs>
No, ze wszystkim, z każdą rzeczą też ostrożnie. Tak wiemy też, że biegacze, którzy biegają maratony, a maraton przebiec to jest przebiec, no tak, no, przebiec ten dystans, to jest sukces i tu nie chodzi oczywiście o czas, a niektórzy robią to właśnie na czas. No i są problemy. Czasami słyszymy o tym, że ktoś na przykład umiera po maratonie, sport to zdrowie, no ale jednak rzeczy, które są w nadmiarze, mogą zaszkodzić.
No mówią, że alkohol zabija, nie?
A my tutaj
No ale tam odezwał się kiedyś w internecie taki gość, mówi, że no mój kolega nie pił, nie? No i też umarł.
no takie uproszczenia są, no ale tak jest, no, wszystko w nadmiarze może być szkodliwe. Ja chciałbym jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć w Norwegii, też jest, o tym piszemy na Wataha.no.
Tak.
Otóż w Norwegii uruchomiono, to znaczy otrzymała firma licencję, pierwszą w Norwegii licencję na elektrownię słoneczną, na prąd ze słońca. I została przyznana pierwsza licencja. To też ciekawa sprawa, bo zastanawiam się, nigdy nie sięgałem, nie szukałem jakichś specjalnych informacji na temat, czy są takie elektrownie w Norwegii. To teraz już wiemy, że jest taka elektrownia. Oczywiście nie trzeba licencji na to, żeby sobie na chycie założyć fotowoltaikę, jakieś tam 2, 3 czy 4 czy więcej paneli. To oczywiście są jakieś koszty i żeby sobie produkować dla własnych potrzeb jakąś tam ilość prądu. Jest jeszcze jedna ważna informacja ze Stavanger. Jeśli korzystacie z okolicznych pływalni, ja sobie tutaj <laughs> oczywiście przygotowałem, bo nazwy są trudne. Słuchajcie, Gamlingen, Hundvåg i Kvernevig. Jeśli dobrze pamiętam, Łukaszu, jeśli byś zerknął, na tych pływalniach wszczęto dochodzenie.
Szybko szukam właśnie tego artykułu.
W związku z tymi pływalniami wszczęto dochodzenie. Chodzi o to, że płytki się obluzowują, one zostały, te obiekty zbudowane w tym samym czasie i no niestety jakiś tam problem wynikł w kwestii budowlanej oczywiście, badają tą sprawę i jeden z tych obiektów będzie zamknięty, zdaje się, o ile dobrze pamiętam, od tygodnia 39 do 42.
Tak, i o tym wszystkim możecie przeczytać na naszej stronie wataha.no, do czego zachęcamy.
Przepraszam.
I powiedz, Wojtek, tak już kończąc, bo nie będziemy przedłużali, jakiś wodopój tam masz gdzieś koło siebie?
No właśnie, słuchajcie, właśnie chciałem wam coś pokazać. Tutaj jest takie miejsce mi znane i generalnie jak jest normalny poziom wody, to znaczy pada od czasu do czasu deszcz, woda płynie sobie pięknie, bo <laughs> słucham?
Nie suszycie? Nie suszycie?
No i właśnie, słuchajcie, zobaczcie,
Pokaż oczy.
tu jest taki mój miejscowy okoliczny wodospad, ale niestety dzisiaj jest to taka cieknąca, może mi się uda pokazać.
Nie ma wody.
O, żeby nie spaść na dół, to może tak jakoś w taki sposób. No sobie po prostu woda ciurka, a jeśli jest troszeczkę więcej wody, to naprawdę tutaj jest fantastyczny wodospad. Lubię do tego miejsca przychodzić. O, taki fajny szum wody. No nie Niagara oczywiście, to nie jest Niagara, ale jest bardzo przyjemnie. Ja chciałbym jeszcze was w związku z taką...
Nie jest to Niagara, ale też jest zarąbiście.
Jest takie piękne okoliczności przyrody, w związku z tym chciałbym wam polecić artykuł na naszej stronie Wataha.no pod tytułem Gdzie szukać inspiracji do nowych celów wędrówek w Norwegii. Tak brzmi tytuł tego artykułu, nauczyłem się go na pamięć. <laughs> Słuchajcie, tam znajdziecie informacje o różnych aplikacjach darmowych, które pomogą wam znaleźć takie miejsca, gdzie są szlaki, gdzie są miejsca, gdzie można spokojnie pójść i od jednego punktu do drugiego przejść w różnych ciekawych, a Norwegia jest ciekawa.
Tak, tutaj w Norwegii jest bardzo dużo aplikacji, które są bardzo praktyczne i naprawdę można z nich skorzystać i życie jest łatwiejsze w Norwegii wtedy.
Tak, zwłaszcza, że te aplikacje są darmowe, to jest fajne, że są darmowe i można sobie za darmochę skorzystać z tych informacji, bo informacja jest rzeczą najcenniejszą, jak się okazuje w tych ostatnich czasach.
Słońce za tobą, coraz gorzej cię widać.
<laughs> Tak, może ja się odwrócę. O, żyło. Słuchajcie, niedziela się nie skończyła, dni mamy coraz dłuższe. Jak już zakończymy, bo teraz jeszcze słuchajcie, oglądajcie nas, ale jak już zakończymy, ubierzcie się w jakieś sportowe ciuszki miękkie i na spacerek. Polecam serdecznie.
Ja również dziękuję bardzo, Wojtek. Do zobaczenia zapewne już niedługo. No i oczywiście będziemy się widzieli w tym składzie, pewnie już tutaj w studiu w przyszłym tygodniu w niedzielę. Zachęcamy do tego, abyście odwiedzali naszą stronę wataha.no, gdzie jest mnóstwo informacji. Wojtek się naprawdę tutaj teraz stara. No i ja dołączam do ciebie już niedługo, już mam więcej czasu, także też będziemy produkować coraz więcej różnych informacji, które nas dotyczą tutaj w Norwegii i które powinny nas interesować ze względu na to, że czasami będą nas dotyczyły, może nie wszystkich, ale większą część naszych rodaków tutaj mieszkających, ludzi w ogóle mieszkających w Norwegii. Do usłyszenia, do zobaczenia, miłego wieczoru.
A ja dziękuję i trochę się przebiegnę teraz.
Dobra, to ty śmigaj tam, a ja też tutaj śmigam. Heja.
<laughs> Trzymajcie się.